Damy ci 200 000 dolarów alimentów, więc rozwiedź się z naszym synem i opuść to mieszkanie. Matt nie jest niczemu winien, ale skoro otrzymujemy to mieszkanie, powinniśmy wypłacić ci odszkodowanie. Widząc mojego teścia składającego taką propozycję, początkowo byłem nieco zirytowany. Ale w chwili, gdy zdałem sobie sprawę z ich ogromnego nieporozumienia, nie mogłem powstrzymać się od chichotu. Pomyślałam, poważnie, trochę mi ich żal, skoro tak bardzo się mylą. A kiedy mój mąż i jego rodzice dowiedzieli się prawdy, ich miny były nie do zniesienia. Mam na imię Kelly i mam 30 lat. Pracując w biurze, żyłam szczęśliwie z moim ukochanym mężem. Od roku jestem żoną Matta. Zaczęliśmy myśleć o powiększeniu rodziny. Ale jego rodzina często nas odwiedzała, co utrudniało nam spędzanie czasu sam na sam. Nasze mieszkanie znajdowało się niedaleko domu rodziców mojego męża, a rodzina jego siostry również mieszkała w pobliżu, więc często do nas wpadali. Czasami bez żadnego konkretnego powodu. Widok tutaj jest ładny. Też chciałabym mieszkać w takim miejscu. Kiedy moja teściowa to powiedziała, mój teść przytaknął. Jest tu wolny pokój. Może wszyscy się tu przeprowadzimy? Słysząc to, mój mąż uśmiechnął się i odpowiedział. To brzmi świetnie. Moglibyśmy zaoszczędzić na czynszu za dom rodzinny, a mamie i tacie byłoby tu przyjemniej. Jeśli chodzi o mieszkanie, mój mąż mówi tak, jakby było jego własnością, ale w rzeczywistości należy ono do mojego brata. Jednak mój mąż w jakiś sposób myśli, że poślubienie mnie sprawiło, że jest jego. To nieporozumienie zaczęło się, gdy postanowiliśmy się pobrać. Kiedy odwiedziliśmy moją rodzinę, mój mąż i teściowie byli bardzo zaskoczeni, gdy dowiedzieli się, że moi rodzice już nie żyją. Musiało być ciężko bez rodziców. Mój brat odpowiedział jednak, że nasi rodzice zmarli nie tak dawno temu, więc nie było to takie trudne. Mimo że mój brat wyjaśnił to jasno, czułam, że moi teściowie trochę patrzą na nas z góry. Bez urazy, ale ten dom jest trochę stary. Nie borykacie się z problemami finansowymi? Powiedzieli, kiedy moja teściowa wygłosiła nieco ostry komentarz, mój brat po prostu kontynuował rozmowę. Przepraszam za zmartwienie i dziękuję. Chociaż mój brat powiedział to z uśmiechem, tak naprawdę nie prowadziliśmy ciężkiego życia. Dom naszych rodziców był dość stary, co prawdopodobnie sprawiło, że moi teściowie pomyśleli, że mieliśmy ciężki okres po wczesnej utracie rodziców. Mój ojciec zmarł około 2 lata przed naszym ślubem i pracował dla dużej korporacji. Moja matka, gospodyni domowa, która utrzymywała rodzinę, zmarła rok przed nim i oboje starali się nas wychować, dopóki nie byliśmy niezależni. Powiedziałam mężowi o naszej sytuacji rodzinnej, ale wygląda na to, że nie zostało to dobrze przekazane jego rodzicom. Czym się Zajmujesz? Kiedy mój ojciec zapytał o to protekcjonalnie, mój brat spokojnie odpowiedział, jestem samozatrudniony. Mój brat jest właścicielem sporej ilości nieruchomości i zarabia znaczną kwotę z samego czynszu. Mieszkanie, w którym mieszkamy, jest w całości jego własnością. Nawet zanim wyszłam za mąż, mieszkałam tam za darmo. Domyślam się, że samozatrudnienie nie idzie dobrze, dlatego musisz mieszkać w tak starym domu. Moja teściowa wygłosiła kolejny niegrzeczny komentarz, a żona mojego brata odparła lekko. Tak, jest stary, ale przestronny. Sprzątanie to nie lada zadanie. Żona mojego brata powiedziała to, ale była w tym nutka sarkazmu. Jednak moja teściowa nie zrozumiała tego niuansu. Żona mojego brata, która zawsze była dla mnie miła i jak prawdziwa siostra, wydawała się nieco zła na zachowanie moich teściów, ale udało jej się gładko opanować sytuację. Kiedy atmosfera stała się nieco napięta, mój brat umiejętnie zmienił temat. Więc wy dwoje będziecie mieszkać w mieszkaniu, w którym przebywa Kelly po ślubie, prawda? Kiedy przytaknęliśmy, mój teść miał coś jeszcze do powiedzenia. Jak Kelly, która podobno nie ma pieniędzy, może mieszkać w tak luksusowym mieszkaniu. Byłam trochę zniechęcona jego słowami. Ale mój brat wyśmiał to, wykorzystując atmosferę. Mieszkanie zostało kupione za spadek, który zostawił nam ojciec. Byłem zaskoczony, że mój brat kłamie. Gdy już miałem wyjawić prawdę, żona mojego brata przynajmniej mnie powstrzymała. Co? Kelly kupiła to mieszkanie, myślałem, że jest wynajęte. Byłeś dość skromny w tej kwestii. Moja teściowa była wyraźnie w panice. Widząc to, mój brat skinął głową z dumą. Zawsze szczerze mówiłem mężowi i teściom, że to mieszkanie jest wynajmowane. Nie płacę czynszu, ale nieruchomość jest na moje nazwisko, więc to, co powiedział mój brat, nie było całkowitym kłamstwem. Nastawienie moich teściów zmieniło się drastycznie, gdy zaczęli wierzyć w historię mojego brata. Nadal patrzyli na mojego brata z góry. Ale nagle stali się wobec mnie przyjaźni. Po wyjeździe męża i teściów poskarżyłam się bratu. Dlaczego kłamałeś, że mieszkanie jest moje? Rodzice Mate są teraz w całkowitym błędzie. Kiedy się rozzłościłam, mój brat odparł i zreflektował się. Cóż, wydawało się, że cię nie doceniają, więc po prostu zrobiłem im małego psikusa. Ale widzisz, kiedy pomyśleli, że mieszkanie jest twoje, ich nastawienie do ciebie się zmieniło, prawda? Rzeczywiście, miałem wrażenie, że teściowie mnie nie doceniają.
Ale po komentarzu brata zaczęli traktować mnie z większą serdecznością. Żona mojego brata również martwiła się o mnie z powodu niegrzecznego zachowania moich teściów. Uważaj na rodziców, Matę. Jeśli coś się stanie, zawsze możesz tu przyjść i porozmawiać. Czułam się trochę zaniepokojona moimi teściami, więc troskliwość mojej siostry była bardzo pocieszająca. Mój brat kazał mi zachować prawdę w tajemnicy, więc nikomu nie powiedziałam, że mieszkanie należy do niego. To było szokujące, gdy zdałam sobie sprawę, jak lekceważąco moi teściowie traktowali mojego brata, ale nie stanowiło to problemu, ponieważ nie mieszkaliśmy razem i byłam szczęśliwą żoną Matę. Ponieważ dom moich teściów znajdował się w pobliżu. Powitanie ich na święta było łatwe. Tak zaczęło się moje nowe życie. Myślałam, że zapomniałam o tym incydencie. Ale wtedy pojawił się niespodziewany gość. Planowałem odwiedzić dom teściów, ale ku mojemu zaskoczeniu, moi teściowie i szwagierka przyszli do naszego mieszkania. Myślałem, że odwiedzimy cię na święta. Ale co to za okazja? Kiedy zapytałam moich teściów, którzy nagle przyjechali na święta, moja szwagierka łaskotała i powiedziała, w mieszkaniu jest ciepło, a widok jest ładny, więc po prostu wpadliśmy. Nie przeszkadzaj nam, Kelly. Mimo jej słów musiałam się spieszyć z podawaniem kawy i przekąsek. Kelly, wolę pieczonego indyka od zwykłych świątecznych potraw. Możesz zamówić. Moja teściowa poprosiła o pieczonego indyka. Matt natychmiast podniósł słuchawkę i złożył zamówienie w restauracji. Wiedziałaś, że twoi rodzice przyjadą? Kiedy zapytałam Matę, wyglądał na zaskoczonego i powiedział, dlaczego, Matt? To normalne, że przychodzą do naszego domu. Nie, Matt słyszał od swoich rodziców, że przyjadą do nas na święta, ale w ogóle mi o tym nie wspominali. Dla Matę obecność rodziców była czymś zupełnie normalnym i zasugerował, że jako żona powinnaś ich powitać bez narzekania. Niechętnie zajęłam się moimi teściami. Nawet gdy noc robiła się późna, nie wykazywali żadnych oznak wychodzenia. Czy planują zostać na noc? Podczas gdy ja się zastanawiałam, Matt znów zaczął wydawać rozkazy. Przygotuj miejsce do spania dla moich rodziców. Kelly, nie jesteś zbyt uważna. Matt tylko wydawał rozkazy i w ogóle nie pomagał. Musiałam przygotować pokój dla moich teściów. Podczas gdy ja byłam zajęta przygotowaniami, moi teściowie i szwagierka spędzili całą noc w salonie i w końcu tam spali. Następnego ranka, po ich wyjściu, Matt spojrzał na mnie radośnie. To było dziwne uczucie. Wszyscy byli bardzo zadowoleni i powiedzieli, że jeszcze tu przyjadą. Dobrze, że tu mieszkamy. Powiedział to zdawkowo i zniknął, nie pomagając. Znowu przyjadą. Pomyślałem.
Bojąc się następnych świąt. Ale nie minął nawet miesiąc, a moi teściowie i szwagierka znów się pojawili. Będziemy dziś nocować. Zamówiliśmy już jedzenie, żeby nie robić ci kłopotu, Kelly. Zajmij się tylko zapłatą. Weszli do domu, a moja szwagierka natychmiast zaczęła przygotowywać przyjęcie w salonie. Kiedy przywieziono smażonego kurczaka i pizzę, byłam odpowiedzialna za zapłatę. Matt jeszcze nie wrócił i nie był świadomy tego, co się dzieje. Kiedy w końcu wrócił do domu, skonfrontowałam się z nim. To kłopotliwe, gdy nagle decydują się zostać na noc. Wiedziałeś o tym wcześniej, prawda? Widząc, że jestem zdenerwowana, Matt odpowiedział swoim zwykłym, co jest nie tak, ale mówiłam ci, powiedzieli, że przyjdą ponownie. Zawsze są tu mile widziani, nie. Byłam całkowicie oszołomiona reakcją mojego męża. Widząc, jak moi teściowie bawią się tak, jak im się podoba i wychodzą, nie dbając nawet o to, jak się czuję, naprawdę martwiłam się, że mogą przejąć nasz dom. Kiedy rozmawiałam o tym z moim bratem i jego żoną, jego żona była wściekła. To straszne. Musisz porozmawiać z Mattem i zmienić sytuację. Doceniłam jej radę, ale nie widziałam, by mój mąż mógł pomóc w rozwiązaniu tej sprawy. Mój mąż był pod kontrolą rodziców, a ostatnio wracał późno do domu, nie dając nam szansy na rozmowę. Mój brat i jego żona byli po prostu zdumieni tym, co im powiedziałam. Moi teściowie przychodzili nawet wtedy, gdy mojego męża nie było w pobliżu. Wydawało się, że moje słowa w ogóle na nich nie wpłynęły. Poważnie zastanawialiśmy się, jak zmienić tę sytuację. Wtedy mój brat wydawał się zdeterminowany i powiedział, że może powinienem porozmawiać z Mattem. Jako twój brat może wysłucha tego, co mam do powiedzenia. Miałam nadzieję, że mój mąż posłucha rady brata. Jednak kiedy mój brat go wezwał, Matt przyprowadził ze sobą swoich rodziców i siostrę. Kelly jest teraz częścią naszej rodziny, więc nie chcę, żebyś się wtrącał. Nieważne, o czym mój brat próbował rozmawiać. Mój teść przerywał, uniemożliwiając właściwą rozmowę. Tak ci przeszkadza, że cieszymy się razem z Kelly w tym cudownym mieszkaniu. Jesteś zazdrosny, bo jest lepsze niż twój stary dom. Moja teściowa przyłączyła się, mówiąc coś wrednego do mojego brata. Gdybym tam był, mógłbym wybuchnąć gniewem, ale mój brat po prostu wytrzymał i poprosił, proszę, nie przychodź więcej do mieszkania. Wezwałeś nas tutaj tylko po to, żeby to powiedzieć, co za strata czasu. Moja szwagierka krzyknęła i wyszła z moim mężem i teściami. Mój brat zamierzał porozmawiać z moim mężem sam na sam, ale sytuacja eskalowała w obecności moich teściów i szwagierki. Nawet mój brat był zbulwersowany. Słysząc o tym, poczułam się zażenowana zachowaniem mojego męża i teściów.
Przykro mi, że przez to przechodzisz. Ta rodzina jest naprawdę dziwna. Przeprosiłam przez telefon i chociaż mój brat się śmiał, wyczułam jego mieszane emocje. Tak, są dziwni. Kelly, może powinnaś przemyśleć swoją przyszłość z Mattem. Jego słowa współbrzmiały z moimi uczuciami. Kiedy miałam się rozłączyć, czując się przygnębiona, żona mojego brata coś zasugerowała. Czy Matt knuje coś podejrzanego? Zawsze wraca późno do domu. Jej słowa sprawiły, że poczułam niepokój, ponieważ już wcześniej byłam podejrzliwa wobec działań mojego męża. Czuję to samo. Niektóre rzeczy są wyłączone. Podzieliłam się moimi podejrzeniami co do jego niewierności, a mój brat niezwykle podniósł głos. Jeśli on zdradza, podczas gdy ty zajmujesz się rodziną. To niedopuszczalne. Przyjrzę się temu. Słysząc stanowczą obietnicę brata, poczułam lekką ulgę. Mój mąż był błogo nieświadomy całego zamieszania. Każdej nocy wraca późno do domu, a ja nie mam pojęcia, czym się zajmuje. Nocowanie u teściów stało się rutyną. Ale pewnego dnia zauważyłam, że porozrzucali swoje rzeczy po całym pokoju. Po ich wyjściu znalazłam w szafie walizki i pudła wypełnione ubraniami, jakby planowali tu zamieszkać. Byłam wściekła, ale potem zdałam sobie sprawę, że to mieszkanie nie jest moje. Jeśli mój mąż rzeczywiście zdradza, po prostu odejdę. To, co mój mąż i teściowie robią od tej pory, nie jest już moim zmartwieniem. Ta myśl sprawiła, że nagle poczułam się lżej. Nawet jeśli nie zdradzał, nie mogłam zostać z mężem, który przedkładał swoich rodziców nade mnie. Potem zaczęłam się zastanawiać nad mężem mojej szwagierki. Często ją odwiedza, ale nigdy nie widzę jej męża. Czy mogą być między nimi kłopoty? Jeśli moi teściowie i szwagierka planują przeprowadzić się tutaj, co stanie się z nim? Ledwo go znałam, bo wymienialiśmy tylko pozdrowienia na weselu, ale zastanawiam się, co sądzi o tej sytuacji. Matt wspomniał, że rzadko widywał męża swojej siostry. Pomysł wspólnego mieszkania wydawał się więc zniechęcający. Ale ostatecznie nie miałam zamiaru z nimi mieszkać. Więc może nie powinnam się zbytnio martwić. Kiedy się nad tym zastanawiałam, w końcu nadszedł ten dzień. Kiedy wróciłem do domu z pracy, zastałem moich teściów i szwagierkę relaksujących się w moim domu, jakby byli jego właścicielami. Od teraz wszyscy będziemy tu mieszkać. Matt dał nam klucze. Powiedzieli, jakby to była załatwiona sprawa. Po cichu obserwowałam moją szwagierkę, która wydawała się zachwycona tym układem. Widząc moją spokojną postawę, teściowa zapytała mnie z nutą irytacji. Dlaczego jesteś taka spokojna? Nawet Matt trzymał to przed tobą w tajemnicy.
Słysząc to, moja frustracja wobec męża wzrosła jeszcze bardziej. Nie mogłam wybaczyć Mattowi, że zdecydował się wprowadzić do domu swoich rodziców bez mojej zgody. Ale tego dnia Matta nie było w domu, a moja frustracja pozostała. Gdy milczałam, mój teść powiedział gładko, damy ci 200 tysięcy dolarów alimentów. Więc proszę, rozwiedź się z naszym synem i opuść to mieszkanie. Matt nie jest winny, ale ponieważ otrzymujemy to mieszkanie, powinniśmy zapłacić ci odszkodowanie. Byłam rozwścieczona jego pewną siebie postawą, ale ich nieporozumienie było tak absurdalne, że nie mogłam powstrzymać się od śmiechu. Pomyślałem, wow, to niesamowite. To jak oglądanie dramatu. Próbując stłumić śmiech, moja szwagierka powiedziała ostro, powinnaś uważać się za szczęściarę, że dostałaś odszkodowanie. Więc po prostu spakuj swoje rzeczy i wyjdź. Bez słowa chwyciłam przygotowaną wcześniej torbę i postanowiłam opuścić dom. Ale tuż przed wyjściem powiedziałam teściom, że papiery rozwodowe przyniosę później, więc proszę, przygotujcie też umowę dotyczącą mieszkania. Słysząc o umowie, twarze moich teściów rozjaśniły się z radości, najwyraźniej nie rozumiejąc, że dostaną mieszkanie. Po prostu przynieś dokumenty, a szybko zawrzemy umowę. Widząc szczęśliwą minę teścia, nie mogłem dłużej powstrzymywać śmiechu i wyszedłem z domu. Kiedy dotarłam do domu rodziców, szwagierka przywitała mnie z uśmiechem. W samą porę, Kelly. Właśnie przyszły wyniki śledztwa w sprawie niewierności Matta. Kiedy spotkałam mojego brata w środku, wyglądał poważnie. On naprawdę zdradzał. Powinnaś go natychmiast rzucić. Powiedziałam bratu o wyrzuceniu z mieszkania i naciskach na rozwód, co jeszcze bardziej go rozzłościło. Co do cholery. To takie nierozsądne. Niewiarygodne. Rzadko kiedy mój brat okazywał tyle złości, więc trochę spanikowałam. Wtedy przyszła moja szwagierka i uprzejmie pozwała mojego brata. Cóż, nie jest źle. Zazwyczaj nie dostaje się 200 tysięcy dolarów odszkodowania za bycie oszukanym. Rzeczywiście, wyglądało na to, że moi teściowie zachowywali się tak, jakby płacili odszkodowanie w zamian za otrzymanie mieszkania. Przewidując reakcję moich teściów po odkryciu prawdy o zdradzie ich syna, poczułem się nieco podekscytowany i następnego dnia poszedłem z bratem do mieszkania. Na nasz widok teść natychmiast wspomniał o umowie na mieszkanie. Dzisiaj jest ten dzień, prawda? Przyniosłeś umowę. Ale zaczęliśmy od tego, że Matt podpisał papiery rozwodowe. Będziemy korzystać z tego luksusowego mieszkania dla naszej rodziny.
Więc nie gniewaj się. Matt powiedział najwyraźniej nieświadomy tego, że jego romans został ujawniony i zrobił złośliwą uwagę po podpisaniu. Po podpisaniu mój brat stanowczo powiedział Mattowi, biorąc pod uwagę, że zdradzałeś Kelly i okłamywałeś ją, ta rekompensata jest sprawiedliwa. To nie załatwia wszystkiego, ale od teraz trzymaj się od niej z daleka. Słysząc o romansie, moi teściowie byli zszokowani, a Matt zbladł. Matt, naprawdę ją zdradziłeś? To dlatego nie wracałeś do domu. Nawet gdy mój teść go wypytywał, Matt milczał. W międzyczasie moja szwagierka najwyraźniej coś sobie uświadomiła i mruknęła, że takie właśnie są małżeństwa. Osoba zdradzana też jest winna. Ignorując słowa szwagierki, namawiałam ich do kontynuowania formalności związanych z mieszkaniem. Niezależnie od tego, co zrobił Matt, odszkodowanie zostało wypłacone, więc mieszkanie jest teraz nasze. Mój teść oświadczył, że zaczyna podpisywać dokumenty. Odszkodowanie było już na moim koncie, więc wydawał się chętny do szybkiego sfinalizowania umowy. Podczas gdy Matt patrzył, jak jego ojciec składa podpis, był wyraźnie zaniepokojony i unikał kontaktu wzrokowego zarówno z moim bratem, jak i ze mną. Podpisanie umowy dobiegło końca. Od teraz to jest nasz dom. Nie masz już z nim nic wspólnego. Więc proszę, wyjdź szybko. Oświadczyła triumfalnie teściowa. Więc wyszliśmy bez słowa. Kiedy wsiedliśmy do windy, zakres nieporozumienia moich teściów przyprawił mnie o ból głowy. To niewiarygodne. Nawet po przeczytaniu dokumentów nic nie rozumieją. Są całkowicie przekonani, że mieszkanie należy do nich. Mój brat wydawał się martwić o coś innego. Skąd wzięło się te 200 000 dolarów? Nie przypominam sobie, żeby rodzina Matta była aż tak zamożna. Rzeczywiście, to było nieprawdopodobne, że rodzina mojego męża nagle miała tak dużą sumę pieniędzy. Ale teraz nie mogłam nawet zapytać męża o źródło funduszy. Mogłam się tylko zastanawiać. Następnie, około miesiąc po separacji, mój były mąż i teściowie pojawili się w domu moich rodziców w pośpiechu. Dlaczego muszę płacić czynsz za to mieszkanie? Powinno być moje, krzyczał ze złością mój były mąż. Nie stać nas na tak wysoki czynsz. Zapłaciliśmy odszkodowanie, myśląc, że dostaniemy mieszkanie, nie wiedząc, że jest ono wynajmowane. Potrzebujemy zwrotu pieniędzy, błagał w panice mój teść. Nie musieliśmy płacić 200 000 dolarów odszkodowania. Oddaj nam nadpłaconą kwotę. Moja teściowa również wybuchła gniewem. Gdy wszyscy upierali się przy swoich egoistycznych żądaniach, mój brat spokojnie powiedział im prawdę. Widzicie, jestem właścicielem tego mieszkania. Cały budynek jest mój.
Słysząc to, mój były mąż i teściowie stracili słowa i w końcu się uspokoili. Zdając sobie sprawę, że podpisali umowę najmu i źle zrozumieli to, co podpisał mój teść, nie mógł ukryć swojego żalu. Nawet gdyby mieszkanie należało do Kelly, nie przeszłoby na Matę po rozwodzie. Nie rozśmieszaj nas, wyjaśnił mój brat. Nawet po wyjaśnieniach mojego brata, moja teściowa potrząsnęła głową, wciąż nalegając na odzyskanie odszkodowania. Zaakceptowaliśmy tę rekompensatę jako odpowiedź na niewierność. Nie możemy go zwrócić po tym, jak zostało wypłacone, odpowiedziałam spokojnie. Moja teściowa zaczęła mówić z wahaniem. Planowaliśmy wykorzystać mieszkanie jako zabezpieczenie kredytu. Ale teraz nie możemy spłacić 200 000 dolarów. Jej wyznanie mnie zaskoczyło. Gdzie jest twoja siostra? Zapytałem, zauważając nieobecność mojej szwagierki, która zwykle była z nimi. Wygląda na to, że ona też oszukiwała, co spowodowało negocjacje rozwodowe z mężem. Domaga się odszkodowania, ale jest już zadłużona z powodu płatności dla Kelly i nie może pożyczyć więcej, odpowiedział niezręcznie mój były mąż. Nadal robili awanturę o prawa do mieszkania i zwrot odszkodowania, ale ja i mój brat byliśmy nieugięci. Kiedy mój były mąż wychodził, rzucił mi ostatnią uwagę. Przez ciebie rzuciła mnie nawet moja dziewczyna, powiedział ze łzami w głosie. Zrobiłam tylko to, co było konieczne. To była ich wina, że byli niewierni. Rodzina mojego byłego męża musiała opuścić mieszkanie, ponieważ nie było ich stać na czynsz i rozpoczęli nowe życie w tańszym miejscu. Moja szwagierka była z nimi i wszyscy walczyli o spłatę swoich długów. Ledwo radzili sobie ze spłatą odsetek, a teraz moja teściowa i szwagierka, które wcześniej zajmowały się domem, pracowały poza nim, ale to wciąż nie wystarczało. Słyszałam, że niegdyś zamknięta rodzina teraz obwinia się nawzajem, obciążona alimentami obojga i wydatkami na przeprowadzkę. W międzyczasie wróciłem do spokojnego życia domowego mojego brata. Kiedy wydawało się, że wszystko się uspokaja, mój brat i jego żona podzielili się wspaniałą wiadomością. Moja szwagierka była w ciąży. Kiedy mój brat podzielił się tą wiadomością z Joy, ja również poczułem się szczęśliwy. Widok szczęśliwej rodziny mojego brata sprawił, że zapragnąłem podobnej przyszłości. Chcę pielęgnować miłość i zbudować ciepłą rodzinę, w której szanujemy się nawzajem tak jak oni. Jestem więc otwarta na nowe związki, mając nadzieję, że poznam wspaniałego mężczyznę i pewnego dnia będę miała własną rodzinę pełną uśmiechów, tak jak moi bracia.